Witajcie widzowie w kolejnym odcinku z Fortnite'a. Dzisiaj zagramy sobie, że mamy sześćdziesiąt sekund na wylutowanie. Ja już sobie odpalam stoper w telefonie, żeby wszystko było legitnie. To znaczy teraz odpalam telefon i, i uwaga, czekajcie, bo zegar, stoper, dobra. I my już zaczynamy. Ja tylko przypomnę o subskrypcji mojego kanału. Fajnie by było, jakbyśmy do końca maja dobili czterdzieści subów. Wiem, że to dosyć dużo, ale wierzę w was, widzowie. No i jeszcze możecie zostawić łapkę w górę, jak wam się film spodoba. Wpadajcie na kanał do Getsa, czyli inaczej Bartka. Tam będzie w, w opisie link będzie do kanału jego. Chłopak idzie po sto subów dużymi krokami, a więc tam subnijcie jak możecie. Taka prośba ode mnie. No i co, zapraszam do oglądania. Ja, no, to słucham. Spoko, ale na telefon? Bo to, to, no, to mi wyślesz. Dobra, no to mamy sześćdziesiąt sekund na zlutowanie od wylądowania, a więc ja bym poleciał na jakąś taką miejscówkę, gdzie jest dużo rzeczy. Więc ja bym poleciał tutaj w sumie. Dobra, to lecimy na gasnące, bo tak Bartek ustalił. A więc jak wylądujemy, to ja od razu ten... Ja sobie stoper odpalam, żeby wszystko było spoko. No nie, nie możemy. To znaczy matsy możemy, a leczenie tak... No uznajmy, że możemy podnieść trzy razy, może tak. No tak, z typów możemy podnosić tylko leczenie, a tak to już nie możemy. Dobra, i wylądowałem. Od, od... A ja już odpaliłem, ja już odpaliłem. Dobra, mam niebieską pompę i dużą potę. S. Tylko proszę nie lądować mi tu. Już dużo minęło. Proszę nie. No nie. Please, nie teraz. Granatów nie biorę, bo są słabe. Ja już mam trzydzieści sekund. Dobra, P M mam. Dobra, duża pota i dobra. Ja już jestem ustawiony.
Proszę, czterdzieści jeden sekund. Dobra, daj to. Eee, nie chcę tego. Nie. Dobra. Szybko, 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 szybko. Zdążę, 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 muszę, muszę, muszę. Dobra, zdążyłem, zdążyłem. Już i akurat była minuta. Ja też, ja też już mam koniec. Dobra, udało się. Ja już jestem... Co? Serio? Ja zero jeszcze, bo ja lutowałem cały czas. A ja akurat trafiłem yy, dużo rzeczy fajnych. Koleś ma loa. To takiego fest. Leży. Gdzie on jest? Leży. Kurde. Idą. Nie mogę. Nie mam matsa. Nie mam matsa. Kurde, gościu, masz jeden H P. Leży. Dobra, chłop miał macy, chłop miał macy. Znaczy nie miał maców, ale wiesz. Dobra, trzy fragi jest. I ja mam trzy. Czy ja coś zebrałem z tych typów? Nie zebrałem, dobra. Przynajmniej mam nadzieję. Chyba że wziąłem poduchy, to przepraszam. Tak, wziąłem poduchy, bo miałem jedną. To wyrzucam już. E, miałem jedną, dobra. Jak dobrze pamiętam oczywiście. Dobra, uff. Przydałoby się na siorbany pójść, wiesz? A jakbym, a nie, nie, a możemy brać leczenie? A nie, tylko z typów, no tak. Ale nie, z typów. A, dobra. Nie no, z typów możemy, bo, bo myślałam, że wezmę sobie harpuna i ten. Dobra, jak leczenie możemy, to... No wiem. To znaczy nie wiem, ale... A ja, ja, ja słyszę też jakiegoś... Ty się klepiesz już.
Leży, dobra. To były boty, to były boty. To... A no, dobra, to nie były boty. Cofam. Kurde, trochę nie przemyśleliśmy, bo moglibyśmy sobie pójść po heavy. A tam byśmy mieli jeszcze akacza. Ale z typów nie możemy podnosić. Ej, trochę s... A gdzie? Leży. Dobra, ap apteczkę mogę. A, nie, wziąłem heavy, dobra, nie użyłem, to najważniejsze. Leży. Uuu, sześć fragów na botach, ale jest. Coś czuję, że ten challenge wyjdzie. Ej, no tak, w sumie możemy. Tylko że nie ma, tylko że ja nie mam matsa. Serio? A, ale nie, lunch chyba ten. Lunch może być. Uznajmy, że lunchpad może być, dobra? Kurde, M K. Aj, aj, aj. Ja też bym sobie wziął. A nie, małą potę chłop miał jedną, to... Kurde, mogę tobie dać. Nie przemyślałem tego. Ej, czekaj, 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 bo gdzieś tutaj są te grzyby magiczne, co dają dziesięć kewa. To tam idziemy. No. W ogóle już drugi raz przypomnę o subskrypcji, bo chciałbym serio te czterdzieści subów. Bo to... No bo na pięćdziesiąt subów chciałbym zrobić kolejny konkurs. Na trzydzieści subów był już, wyniki były, a więc teraz na pięćdziesiąt subów. A więc no, jak będzie pięćdziesiąt subów, to, to zapraszam. No. Oczywiście emotka. Czekaj, a mogę jeździć na motorku? Ej, lol, to dziwnie wygląda. Je- jeżdżę sobie. Grzyby. No. No to bierz sobie, bo ja już mam nawet sporo. He Helka. Okej, nie wiem gdzie. A, ej, a... O, tam są. Ja tam jestem wóz. Dostał za dwadzieścia.
O nie, zabrałem ci! Ale jestem... I oficjalnie możecie pisać, Pooll, jesteś najgorszy w komentarzach. Dobrze, to nie piszcie. <laughs> Lol. Pozrzut, ale i tak nie będziemy mogli nic z niego wziąć oprócz launchpada, jak będzie. Ten launchpad i tak nam niezbyt dużo dał. A poza tym tam był van z Kevem, a więc... W ogóle siedem fragów mam. Fajnie, no. O, to nice. To jedenaście. To fajna gierka siądzie. Może. <laughs> Chłopco doje dojeżdża misie. Ale... Czekaj. O kurde. To czekamy na tych. Czekaj, tutaj... Tutaj jest coś, czy nie? Bo nie pamiętam. A tutaj jest ta pułapka. Tutaj jest ta pułapka. No tutaj jest pułapka. Jest tu pułapka. No, a ja ci mówię, że jest, bo ty mnie tylko chcesz sprankować. Dobra, chodź po tego zrzuta. Dobra, otwieramy go, otwieramy go. Bartek Waper jakiś chłop iks de. No mówiłem ci, że jest pułapka. Ej, leczenie chyba możemy, co nie? A no tak. To szkoda trochę, bo... bo... A te, te dwie ryby były z typa przecież, tak? No, tak. Dobra. Ale w ogóle fa fajnie, że w tyle, że takie fajne bronie mi się trafiły na start, bo ten, mam praktycznie wszystko. Dlaczego? Przecież zawsze to działa, jak go tak ciupnę. Halo. Ej, nie działasz. Dobra. A tutaj jest... Co robisz? I jakbym mógł coś wiedzieć. Gdzie to jest? Nie pułapka. Bo szukam czegoś. Gdzie jest przebieralnia? O, tutaj. To czekaj chwilę.
No i... Działka są zepsute w tej grze. Ej, ale jestem głupi, bo tutaj zobacz, jakie fajne ity wypadły. No nie, najgorzej. O, kurde. A co jest? Nie mogę przejść. Ja też. Czekaj, a jakbym uderzył to... Halo? No ja też mam luncha, tylko że nie chcę używać kolejnego. Dobra, fajnie, że, że cię nie zateguje to. Nie zateguje cię to, nice, Paweł. Czekaj, ja już sobie zaznaczę. Pan Paweł, dokładnie. O, Helka! No, gdzie? No, do Helki strzelałem. Dostał za dwadzieścia dwa. O, o! Dobra, ja chodź tutaj, staję launchpada. Szkoda. O kurde! Leży. Czekaj, czy... Nie, ja nie mam heavy. Nie, ja spadłem! Spadłem! Dobra, nice. Dobra, wziąłeś bandażownicę, spoko. Przepraszam. Chłop maloła. Chłop jest zdezorientowany, ale też ma bandażownicę. Przed tobą jest. Dojeżdżam drugiego. Leży, leży.
Leżą kolejni, dobra, nice. jedenaście fragów. Ja jedenaście. Dobra, leczenie biorę. Dobra, nice. Nice. Sorry, że ci ukradłem, ale no wiesz. To gra tylko, pamiętam. Ej, no, no praktycznie można tak powiedzieć. Ej, mam pytanko, masz jakiegoś launchpada albo coś? O, no to przypał jest. W ogóle jedenaście fragów, ej, nawet dobra gierka. Więc, no like się należy za tyle fragów. <laughs> Najlepszy sposób na żebranie o lajki i suby. No to znaczy ja mam... O, czekaj, może... A nie, dobra. No. Tylko, że... O, no tak. Czekaj, bo mnie strzelają. Weź po mnie. Po... E, typa mam. A nie, to ty. Dobra, lol. Dobra, chodź, szybko płyniemy. Gdzie? Ty, no uciekają. Gdzie ty, gdzie ty teraz będziesz? Ale quality! O ku... A! E, zrobili na nas pułapkę, ale czwarte miejsce, jedenaście fragów. Mam nadzieję, że to się wam spodoba. Ja dziękuję wam za oglądanie. Może challenge nie był do końca wykonany, ponieważ no czwarte miejsce, ale jedenaście fragów. Ja myślę, że ja zaliczam. A więc dziękuję i do zobaczenia i do następnego. Pa, pa.